Co pięcioosobowa rodzina zje przez tydzień? No właśnie, zapraszam na haul spożywczy. Pozwólcie, że na początek wszystko to powykładam, bo właśnie dopiero wróciłam z tych zakupów i wyciągnę mrożonki, które już włożyłam do zamrażarki, ale dla Was je wyciągnę z powrotem. Pokazuję szybko mrożonki. Są tylko trzy rzeczy zamrożone. Musiałam zwinąć włosy, bo pogoda dzisiaj jest tak duszno, że po prostu włosy mi tak sterczą. Normalne przy cienkich włosach, w takiej wilgotności powietrza. Wszystkie ceny będę Wam pokazywać w międzyczasie. Mam rachunek, e, także będę po prostu podpisywać, bo nie pamiętam co, co ile kosztowało. Ok, pierwsze to są y, krewetki, najlepsze krewetki. Słuchajcie, jakie, jakie jadłam i to są te takie naturalnie złapane <laughs> na wolności. O, o to mi chodziło. E, Wzięłam drugie krewetki, które są już takim trochę gotowcem, one są już w sosie, więc tylko fajnie ugotować do tego makaron lub jak tutaj jest na przykład na zdjęciu, zamiast makaronu to cukinię taką al dente, połączyć to i bardzo szybki obiad. Pierwszy raz to wzięłam, mam nadzieję, że będzie ok. Ok. Więc krewetkowo. I wzięłam lody. O matko, uwielbiam te lody. Były akurat na promocji w Costco. Uwielbiam, uwielbiam. One, te lody są w naturalnych, w naturalnych skórkach, łupinach owoców. Na przykład pomarańczy, grejpfruta, cytryny, kokosa. I one są właśnie w takich smakach. Skład też jest fajny, więc się super cieszę. Dobra, wkładam do zamrażalnika i pokazujemy dalej. Idąc dalej, nie mam żadnej kolejności. Tu mam piękne kwiaty od koleżanki, które dostałam, ale jeden już mi się sypie. Zobaczcie, jakie są. O, piwonie, tak? Piwonie. Muszę sobie kupić takie krzaczki. Ok. Ogórki, trzy pakowane, to są organiczne, bardzo dobre te ogórki. Proszę nie komentujcie tylko tego, że to jest w foliach, w czymś. Jakby na to nie popatrzeć, to sklep pakuje, nie ja. Pesto, bardzo fajny skład. Te pesto starcza mi na dwa obiady. Ma, to jest taka pomoc, jak nie mam niczego na obiad, to tylko otwieram pesto, makaron do tego i jest bardzo fajny obiad. Ewentualnie można do tego kurczaka dołoży, dołożyć. Ulubiony dżem truskawkowy, organiczny, przepyszny. Prosty skład, jak to powinno być w, dżem, w dżemach. Pomidorki malutkie, takie koktajlowe. Teraz tak, banany.
Banany. Banana, bananów jest dużo, bo potem banany, nawet jeżeli się lekko już zaczernią, ściemnieją, ściemnieją, <laughs> ściemnieją, to robię albo ciasta, albo placuszki na śniadanie. Tutaj wzięłam krakersy, ale krakersy na mące migdałowej, więc fajna, fajna opcja dla osób, które są na diecie bezglutenowej. Awokado. Uwielbiam kupować awokado w Costco, bo jest w najlepszej cenie za sześć sztuk. I zawsze zostawiam je na wierzchu, bo to awokado jest bardzo twarde. Wystarczy zostawić na wierzchu, a jak robi się miękkie, dopiero wtedy daję do lodówki. W tej lodówce też może jeszcze postać sobie dwa trzy dni nawet. Sałata. Sałata do kanapek i miks sałat. I tutaj, słuchajcie, tego może nie widać, ale tu jest tak dużo sałaty, że to starcza na jakieś osiem razy na jakąś sałatkę. Super. Śliwki wzięłam na próbę, ale zobaczę. E, może będzie ciasto ze śliwkami. Hmm. Okej. Tu mam woreczek papryczek małych. E, często daję takie papryczki do lunchboxu właśnie do, y, dzieciom do szkoły. Tutaj mam marchewki, ale tym razem kupiłam te mini marchewki i nie, nie wieszajcie mnie od razu za to, bo wiem, w jaki sposób są one produkowane. Świetnie nadają się do humusu. O, akurat moje dzieci uwielbiają marchew-, te marcheweczki z mu-, humusem, który kupiłam drugi raz. Najczęściej robiłam humus w domu, ale ten ostatnio był jakby nie na promocji, tylko na takim testowaniu i spróbowałam go i był po prostu taki dobry. Byłam zaskoczona, więc kupiłam go drugi raz, bo ten humus znika w bardzo szybkim tempie. My go jemy zarówno z marchewkami, z ogórkami, z selerem. Sebastian na przykład uwielbia seler z humusem. Ok, dalej. Ananas. Ananas musi być za każdym razem. Tym razem wzięłam ziemniaki. Nie pamiętam, kiedy mieliśmy ziemniaczki. Tu są takie malutkie ziemniaczki, które będę mogła upiec. Więc taki duży worek, więc na pewno na... O, na trzy razy na pewno nam wystarczy. Żurawinę, chociaż żurawiny jeszcze mam, ale żurawiny były na, żurawina była na promocji, więc yy, nic się z nią nie stanie. Ona ma bardzo długą datę. Datę ma do przyszłego roku, do marca. Więc kupiłam brokuły już takie podzielone w różdżki i miałam nadzieję, że dzisiaj zrobię zupę brokułową. I chyba ją zrobię. Chyba w Thermomixie zrobię jakąś taką zupę krem właśnie z brokułów, z dodatkiem sera.
Może nawet dodam, może nawet da, dodam ten, tego Dublinera, który jest po prostu przepysznym, przepysznym serem. Bateria mi mruga, sekunda. Dalej. Worek limonek, który przede wszystkim do wody wstaje rano, od razu piję wodę. Wolę limonki niż cytryny, po pierwsze dlatego, że smak, a po drugie, że nie ma pestek. <laughs> Winogrona te są przepyszne, słodkie. Borówki, tu jest takie ogromne opakowanie, które nam starczy na parę dni. Maliny, dwa opakowania truskawek, które u nas są teraz w bardzo dobrej cenie. To są akurat organiczne. I słuchajcie, u nas już jest sezon od paru tygodni na truskawki. Są przepyszne truskawki. Wreszcie, uwielbiam, uwielbiam. Będzie trzeba znowu pojechać na pole, pozbierać, bo to są takie fajne farmy, że można sobie samemu zbierać, zamrozić albo zrobić dżem. A najlepiej zawsze zamrażam, a potem jak nawet z tych zamrożonych mogę zrobić świeży dżem. Tu mam łososia wędzonego, który w Costco ma najlepszą cenę. Kupiłam jeszcze mandarynki, ale nie wiem, czy to nie ostatni raz, bo akurat na mandarynki dla mnie to nie jest sezon już, natomiast do lunchboxu fajnie, jak wkładam im całą mandarynkę, bo jest bez roboty. Dwa opakowania jabłek, też jabłuszka organiczne. To jest jakaś nowa seria, więc nie wiem jaka będzie. Ze snaków mam w sumie tylko jedne te chrupeczki, bo one, one były na promocji, a dawno ich nie mieliśmy, bo już się wszystkim przejadły. Kiedyś, ja nie wiem, dwa lata temu jedliśmy je bardzo często, ale potem się po prostu nam to przejadło. Wiecie, o co mi chodzi. Ok, tutaj jest ulubiony jogurt, to jest zwykły jogurt naturalny, bez żadnych dodatków, który łączymy właśnie czy to z granolą rano, czy z owocami, czy można lody z tego zrobić, albo y, przepyszny, słodki deser, który był ostatnio w, w tych pomysłach na Zapytaj Anię. Był film sześć fit pomysłów na właśnie słodkie desery i snaki. Jak nie widzieliście, to Wam serdecznie polecam, zostawiam link tutaj. Także koniecznie zobaczcie też te przepisy, bo to są przepisy na snaki i desery, które można sobie podjadać nawet jeżeli jesteście na diecie. Teraz masło do smarowania, to jest akurat słone masło yy, Z Nowej Zelandii. Ha. I zwykłe masło, wiem, dużo kostek, du- dużo masła, ale ono tak przechodzi i mam go naprawdę na bardzo długo. Także to na pewno nie tygodniowe <laughs> zakupy. Teraz wzięłam jeszcze pierwszy raz takie mleko migdałowe, to jest niesłodzone, waniliowe. Właśnie muszę przeczytać, czy trzeba je trzymać w lodówce, bo one było, ja je kupiłam w lodówce, ale hmm, zwykle nie trzymam takiego mleka w lodówce, a zobaczę. I tu mam taki chleb, chleb dla Tomka, to jest chleb po prostu bez glutenu. Okej, i tyle. Za całość, za całość zapłaciłam dwieście dziewięćdziesiąt trzy dolary. Okej, okay. Także całkiem nieźle. Za to bardzo lubię <laughs> Costco, bo na naszą rodzinę i tak muszę dużo jedzenia kupować, a tam są też często promocje. Jak już jadę, robię wszystko w jednym miejscu i tyle. A czasami jak mi czegoś brakuje, to Tomek jadąc po drodze wejdzie albo do, do Lidla, do Aldi, albo tutaj Harris Teeter, mamy dużo takich mniejszych sklepów na mniejsze zakupy. Jeżeli chodzi o mięso, to tym razem nie kupowałam mięsa, bo jeszcze mam zamrożone, ale też na przykład kurczaka lubię kupować tutaj lokalnie, o takiego od farmera organicznego. Także w Costco bardzo rzadko kupuję, a kupiłam parę razy rybę i się nadziałam, więc też ryby nie kupuję tam, ewentualnie kupuję tam mrożoną rybę. Okej, i tyle. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę. <laughs> No może. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę, a, a jak macie jakieś pomysły na tematyczne filmy, to oczywiście piszcie w komentarzach. A ja Was serdecznie ściskam i pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!